A, pytanie też z czatu, czy będą podobne challenge na kanale? Na razie nie planuję, ale zobaczymy. No dla mnie to jest bardzo męczące grać tyle dziennie. E, oni mogą inwajdować, mają pajkę, nie? Także... Może idź, idź, idź tutaj, a ja zwarduję.
No, okej. No, ta giera będzie chillera Kassadinem, coś czuję. W ich team fajnie się klika Kassadinem chyba. Hmm. Hmm. Ciekawe. <laughs>
Jak postawi warda, to... Okej, nie stawia warda.
No idę na topa.
Okej.
Ale że kółka Kassadina siedemdziesiąt many kosztuje? Kurde.
Czemu nie Conqueror na Volim? Eee, za długo się stakuje. O!
Ty. Udaję, że na topa. Kurwa, bo w sumie teraz swapa wykryją.
No nie wiem, udawałem, że idę na topa.
Mhm.
Zniknąłem w krzakach, nie?
Dobra, został.
Okej.
Możesz iść, nie.
To jest wart. I będziemy się swapowali, nie?
To się...
Jak oni będą się swapowali.
Da, da. Rakan się zasmuci, powiem ci. No i to jest taki inny Rakan, bo to jest taki ciemny Rakan.
Jest inny?
No, ciemny.
A, bo chromę ma.
No, no, no. Ale itemka kupił. Phase Rusha gra chłop. No czemu to Phase Rusha grają na tym Vladzie? Jak się bawić tam idzie?
Easy. Pierwsza fala przepuszowana.
A z farmiki?
Ej, wiesz co ja bym spróbował?
Mhm.
Ja idę na topa.
Chcesz? Dobra.
Tak, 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 ja mam T P K. Oni mają dwa ignite'y. To jest no risk.
Za, za...
On cię będzie wpychał pod wieżę.
No to ja za creepa mam tego. Mam E.
On nie ma plamy. Do tem, potem może mieć trzeci, nie ma.
Nie wiem, co wziął.
Dawaj. Wziął plamę?
Ma plamę pewnie.
dziesięć sekund, dziesięć sekund to trwa.
No ja mam E za. To ma Ignite'a, pamiętaj.
Cooldown. Okej, strollował tym, że został.
Wiesz co? Niekoniecznie, bo ma Ignite'a ciągle. Hmm. Nice, teraz.
Dobra, Panteon zniknął. E, to jest freeze, to jest freeze, może się recallnij.
Dobra. No, chyba tak, chyba tak. Zesłałem tego jeszcze.
Jest Panteon, nie musisz się recallować.
No, w sumie. No się zregenią Doran Shielda. I z tego jeszcze.
Ładnie, ładnie, Noxy, nie powiem.
Jeszcze starałem go na midzie.
Śmiesznie to. Chyba ograliśmy ich makro, powiem ci tutaj.
No.
Gragolek low H P.
Nie ma to jak e, roamowanie na drugim.
Listen. No. Jak ty tak spuszowałeś tego? W sumie ta pasywa jest chora. O. No to chyba worth it, nie?
Mhm.
No to git.
Mocno urw.
Damy dwa levele w cool chat i potem będziemy maksować tego. Eee, E. O, co?
Ej, Fizz? Bo ja chcę zrobić to samo.
<laughs> Dawaj. Zawsze się mile widziałem. Tym razem mam E.
Dobra, zobaczył mnie, zobaczył mnie plant.
Dobra.
Naucz mnie tak dobrze komunikować się z premade'em. Po prostu mówisz, co chcesz robić.
Mówisz. Tak, mówisz do niego i idę na topa.
<laughs> Idziesz i on już potem wie, że idziesz na topa.
<laughs> Nagle idzie na topa i kozak. Chore, nie?
Eee, na topside jest Gragas.
Zresztą mamy chorą synergię. Bo kozakami jesteśmy na dół. Proste, że tak.
To prawda. To prawda.
No ja zaraz będę miał katalista. Ciekawe, że mam większy sustain niż Vlad na linii. I to taki legit. Przez flita. I z, z tak good.
Eee, missing. Czy powiesz, na jakiej ulicy <laughs> mieszkasz? Tak z ciekawości pytam. Nie, żebym cię szukał.
Nie, nie, nie zamówię ci kebabów dziesięć i tony węgla.
No pewnie.
Boję się, że Gragas przyjdzie przed moim szóstym.
Może być Gragas i nie wiem, gdzie jest Pantheon. Nie dziwicie, że nie próbowali nawet odsłapować?
No właśnie. Dziwne. Czy ty wygrywasz? Ja wygrywam. <laughs> I jeszcze, nie no, <laughs> ten swap to było wygranko życia.
Ty go ciśniesz.
Tak. No co? <laughs> Chillera.
Pantheon. Przez to, że ten roam tak wygrał bardzo, że Pantheon ani razu nie miał okazji. Uuu, dobra, to może być ciężkie.
Wiesz, my mamy jeszcze T P Advantage, to już w ogóle jest chore.
No co, Noxy, no macro gaming tak zwany.
To prawda. A Pantheon ani, ani jednej nie miał inicjacji we mnie, ani razu nie spróbował się wbić, nie?
Mhm.
O, to jest groźne.
Jaki bak poryty. Leci Noxy. On. Om. Om. I chuj. I wyjebie trzy oboje pewnie.
Nie, bez szans.
Tak? <laughs> Zacząłem wierzyć w to, ale... Nie, Noxy! No, ale ty masz szybki auto!
Easy. <laughs>
Tak, nie wiem, kurwa. <laughs> Pojebany jest Volibear jakiś, bo na midzie zacznę grać. <laughs> S. Ale ma item Vlad.
O, proszę. Chyba ty mówiłeś, że potem? Że potem mają damage'a dużo, nie? Tak pamiętam.
Kto tak powiedział?
No ty tak mówiłeś. Że składają tego Kindle Gema i wtedy robią damage, a to item pod tanka.
No? To prawda.
A czy sprawdzasz tylko inny build, czy Gunblade jest gorszy? Gunblade jest spoko, ale ostatnio na niektóre piki... Ja, inaczej, jak mam przewagę, to czasami składam tego, tą Trinitę pierwszą i ona mi się wydaje też bardzo spoko.
Nie, nie mogłem go zastosować po flashu. My bad. Ale nie miałem, nawet tego nie miałem, shutdowna. A to w sumie straci całego wave'a. Dobra, tysiąc I Q.
No, to jest worth.
No jest, jest. Ale to było sloppy as fuck. Podobało mi się.
Jeżeli na przykład nie zgarnęlibyśmy fragów w early, prawdopodobnie wtedy bym szedł Gunblade'a. Bo nie wiem, wydaje mi się bardziej safe, a Trinity traktuję jako bardziej agresywny item, chociaż nie wiem, czy dobrze myślę.
Jak ty chujowy jesteś, what the fuck? Gdzie na gamerowiak? A chcesz moderatora stracić? <laughs> Kupuję.
Pantheon schodzi, nie ma ulta. O, wraca.
Kurwa. Uuu. Ale że Draven nie pinguje pytajnik, jak zabrałem mu całego wave'a zerki? <laughs> To lubię.
O, bez erki Gragas.
Okej.
I bez Ignite'a Pantheon.
Siema wariacie, co tam u ciebie? Gram w League of Legends. To u mnie.
Nie dostaje się H P na początku erki. Dobra, bez flasha.
Uuu.
Zabiłbym tego Gragasa jeszcze, nie? Gdyby siadło to dwieście H P.
U.
Nie wiem, czy jeśli ich botlane nie spuszuje, to chyba ja teraz będę erkował, tepał na bota.
No, ja już nie mam tepeczkę niestety. O kurwa. Rączka mi się złamała.
Panteon schodzi na topa, ja mam T P K, także możemy się bić, jeżeli zerkuję. Masz Lee Sina? O, Lee Sin odcina! Nie dasz rady podejść do niego?
Mm, no.
Te, tepam, tepam, tepam.
Gragas tu też jest.
Tak.
Kurwa, serio flash?
No, ale zleczyli.
Ja mam na makserkę naładowaną. Już nie mam.
Nice.
Piłkę.
O, musimy tego e, Vlada chyba, nie?
Mm, jak on nie zginął? To jest pytanie, nie?
Nie wiem, nie wiem.
No właśnie. Kurwa, jak on nie zginął ten Vlad? Przeskoczyłem w niego z R-ki i jeszcze dałem E. A miał tak low. A, nie wiem. Nie wiem, z czego się wyleczył. Może R-kę rzucił. W ogóle ta R-ka Vlada na tym skinie jest tak niewidzialna. Zła plate'a. No to jest worth it, tak czy siak. Bo na bocie coś zrobił też z tego.
Mhm. Czekaj, to nie jest jeden za jeden? Nikt nie zginął?
Nie wiem, co to było już. Nie wiem.
Ge- e, tam z Gragas zginął chyba, nie?
Nie no, Gragas chyba przeżył. Ja już sam nie wiem, Noxy.
No mi się wydawało, że Gragas zginął.
Biorę Roa. Ja patrzę na Power Spike'i w sumie, no mam Roa i zaraz Serafa też. Więc no. To jest strasznie dobre dla mnie. No, Roa przed piętnastą. Dara.
Zerkował bota Pantheon i nie wiem, czy oni Drake'a nie zrobią.
Rakana nie Vlada? A no tak, sorry. To Rakan. Nice. Mm.
Ej, serio, fajnie wieje, tak zimniusie. Przepiękne.
Ciekawe, jakie to uczucie.
Ej, mi przycisk nie działa czasami, bo?
Schodzi na dół. Jaki przycisk?
No, R K, legit.
A, schodzi na topa Malphite. Panteon, Panteon. A, nie ma erki chyba?
Okej.
Bo erkował bota niedawno.
No dobra, on raczej nic nie zrobi, no. Erknął mnie. Nie żyje. On mnie erknął i zignite'ował i mnie na plamie zabił, czaisz? Ja pierdolę, no my bad to był. Bo nie zdążyłem go zabić z erki. Chujowo. Znaczy się chujowo, nic nie zmienia w sumie. Bo to był po prostu misplay, ale...
Dobra. Mam Trinitę.
A czy ja go nie zabiłem? On chyba splamował moją erkę.
Kogo nie zabiłeś?
No Vlada. Zajebał mnie. Kliknął sobie R-kę Ignite'a i na pulu przeleciał mnie. Nie wiem. No ja zgridowałem za bardzo.
<laughs>
Ty. Mamy Gragasa tutaj, który jest martwy.
Schodzi Panteon. Uuu.
Idea.
Jest do zabicia. O, nie w tą stronę poleciało chyba.
Giera sama się wygrywa z tego co widzę.
Tak, to prawda.
No to git, to przynajmniej prosta gierka. Ciekawe ile dostanę L P po tych dodge'ach. Czy się dostanę...
Ja mam erkę, tak... A, ciebie tutaj nie ma.
No ja biorę pół życia. No tak on mnie zatradował wtedy na tej R C. Dziwne to było. Nie wiem.
Serio? Zabrakło mi zasięgu.
S S.
A, nie przyjmuję do znajomych, Marcin, sorry.
Teraz już many nie mam.
Tak, to jest mega dziwne ten na topie matchup, bo on ciągle jakby outtraduje mnie. Nie wiem, czy tak...
Vladimir?
No, nie wiem, czy tak powinno być, że Vladimir mnie robi. Jak jest... Ja jestem bardziej ahead od niego.
No, ale nie aż tak bardziej, bo w sumie masz jeden item, nie? I Rod of Ages jest gorszym itemem, jeżeli chodzi o value niż G L P, dopóki nie wystakujesz.
No niby to. Hmm.
No za to ciebie nie da się zgankować, nie?
Może
A go można.
No.
Zaraz y, możemy zademonstrować. Y, nie da rady mu spalić plamy, nie? O, lecę, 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 lecę. Chcesz? Ja mogę tankować?
Okej. Flash.
Dobra.
Dobra, git. Dużo za tak.
A, no, tower mi dużo bije, nie mam armorów żadnych.
No. W sumie zostanę na tej linii.
Wiesz co, ja to tak myślę. Tepnę się tu. I lecę na topa i go zdejmujemy.
Mhm, bo weźmiemy tower za free, a to jest... Kurwa. Pierwszy musisz. Okej. No tanki jest chłop.
Nice, nice, nice.
Ale jaki lak już by wszedł prawie.
Że jeden autoatak znowu.
Ta, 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 no i by na przykład uciekł na face rush.
Uuu, mam erkę, mam erkę? Dobra.
A, <laughs> dobra. Widzę, że bez podjazdu ten tamten. Myślałem, że on więcej zrobi mi. Przynajmniej flashował.
Nie no, co ty, on jest strasznie behind. No wiesz, jak, jak Pantheon mid roamował mniej ode mnie, to...
No. No, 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 w sumie. No ale wiesz, ty przepuszczujesz linię tak szybko, że nie ma nawet podjazdu.
No właśnie, ja wiem, on miał przypał.
Ale jak widziałem komentarz pod twoim filmem jednym, e, jakiś timestamp był i coś tam, że najbardziej satysfakcjonująca rzecz, klikam sobie w to i to jak Volibearem dać autosy i wszystkie klipy zabijać na hiter, coś takiego to było.
<laughs> No, z Gunblade'em się robi, tak w sumie dużo to zabija.
<laughs> No. Um, no, przekąsałem sobie buty w sumie. I zrobię...
Przy, przy wbiciu nowej ligi musicie zrobić au? Czekaj, jakie au? To ma być jak wilki? A, tak, okej, dobra, kumam.
Nie, nie, nie.
<laughs>
<laughs> Mogę szczekać, a nie będę wył. To ty będziesz żałował, ja będę szczekał. I warczał. Mogę warczeć też. Jestem pewien, że znajdzie się osoba, która by do tego... Albo nieważne. Ale wiesz, o co mi chodzi. <laughs> Czy nie wiesz? No cóż, jest jak jest, czat.
No chyba nie rzecz. O kurwa.
O co chodzi z punktami? Zbierasz punkty, które absolutnie nic ci nie dają, ale każdy chce ich mieć jak najwięcej.
No, tak działają punkty właśnie. Chcesz ich mieć jak najwięcej.
No i śmiejesz się z tych, co mają mniej od ciebie.
Potem się okaże, że punkty, tak jak bitcoiny kiedyś będą trzydzieści tysięcy za punkt chodzić i widzisz, miliarderów tutaj.
<laughs> Będzie trading.
No. Okaże się, że zrobisz Noxycoina. Ja bym stakował punkty w takim razie. U mnie punkty działają zajebiście. Kurwa, chłopy kupują R-kę pod siebie. <laughs> Widzę, że ostro wjeżdżasz, byczku.
Wjeżdżam na sucho. Nie mogą nic zrobić.
Ja sobie puszuję. Ja prawdopodobnie będę mieć tysiąc damage'a w gierce zadanego. <laughs> Sobie tak tylko siedzę na topiku, piję sobie towerka, czasami Vlada połknę.
<laughs>
Chillera, nawet nie idę tam pomóc wam. Ja jestem po prostu takim ubezpieczeniem, gdyby coś poszło nie tak, to sobie wtedy przyjdę do teamfightu.
szesnasty level, przyjdzie Kassadin po całej gierce.
Tak z dupy. O, killa zabrałem! <laughs> Ale że my tego nie skończyliśmy.
No weźcie.
O, kill! <laughs> To jest przepiękne. Znowu kill. <laughs> Nie, nie chcę, nie chcę umierać.
No.
Chciałem powiedzieć, nie chcę żyć, ale... <laughs> To był dźwięk Kassadin Death M P trzy Sound na nowym skinie. Psa. piętnaście. Co? piętnaście coraz lepiej ten kasa ci idzie, ale co piętnaście mamy... Co? Co piętnaście? Nie wiem, co jest piętnaście, czekaj. Gdzie jest piętnaście cyfra na...
piętnaście to lat.
A, że piętnaście lat? Dobra, dobra. No co? Jak dorosnę, to będę sportowcem.
Idziemy all mid?
No ja tepuję tam.
Też mam T P K za cztery.
Bum. Okej. No i taka gra mi się podoba. Nic nie robię, wygrywam. <laughs> No, przyjemnie.
Fajnie?
Mógłbym na hamaku siedzieć i grać. Damy winka jednego do puli. Dobra, i powiem ci tak, ja mam L P siedemnaście.
Mhm. To ja mam dwadzieścia siedem.
Mhm. Gdzie trzeba wyrównać dodge'em pewnie.
No, może tak być.